Chcielibyśmy wszystkim kibicom życzyć spokojnych, zdrowych, wesołych, radosnych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku i samych sukcesów życzy KS Sośnica Gliwice.
No jak co roku tradycji stało się zadość. Pierwszy dzień świąt widzimy się tutaj na świątecznym graniu z Sośnicą. No i jak zwykle frekwencja dopisała. Cieszymy się z tego niezmiernie. Jest bardzo dobra atmosfera, wszyscy dobrze się bawimy. Warto też spalić te świąteczne kalorie, więc tak, no przyjemne z pożytecznym, więc jesteśmy zadowoleni z tego, że możemy się tutaj z przyjaciółmi spotkać, porozmawiać, pośmiać się i dobrze spędzić czas, więc wszystko na swoim miejscu, jesteśmy szczęśliwi z tego tytułu. No ale mimo, że mam już mikrofon przy ręce, to chciałbym wam wszystkim złożyć najserdeczniejsze życzenia spokojnych i zdrowych świąt, więc bądźcie zdrów i trzymajcie kciuki za Sośnicę, bo wierzę, że w przyszłym roku będzie lepiej. Dzięki.
W imieniu zarządu i całej rodziny KS Sośnica Gliwice życzymy spokojnych świąt, spędzonych w rodzinnym gronie, żeby to był czas, kiedy można się na chwilę zatrzymać, wysiąść z tego pędzącego pociągu, troszkę pobyć z rodziną, odpocząć, ale jak widzimy w tle, ten odpoczynek może być też aktywny, żeby troszkę się poruszać, żeby te ziemniaczki i inne składniczki nie odkładały się, tylko trzeba je przepalić. Jeszcze raz zdrowych, wesołych świąt.
Dzień dobry, witam wszystkich. Przyszliśmy tu po kolędzie, bo chodzimy dzisiaj wszędzie, po wiosce, po ulicy, chodząc z gwiazdką kolędnicy. Jest tu z nami cienki żuraw, zamu się z barszczu rura. Przyjechaliśmy to aż z Sośnicy, bo ma dzisiaj kolędować. Hej, kolenda, kolenda. Dla całej naszej Sośnickiej rodziny, całej dla Sosny, dla waszych rodzin. Składam wam najserdeczniejsze życzenia Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku, samych sukcesów, dużo, dużo, dużo zdrowia. Spotkaliśmy się tutaj jak zawsze przy grzanym winie, złożyliśmy sobie życzenia, gramy, świetnie się bawimy. No i życzymy sobie wszystkiego najlepszego. Chcielibyśmy zawsze się tutaj spotykać w tym miejscu czy na dużym boisku, żebyśmy zawsze tworzyli jedną wielką rodzinę. Wesołych świąt, wszystkiego dobrego.
Witam serdecznie i pozdrawiam cały stan klubu Sośnica. Dzisiaj, jak widzicie, zebraliśmy się na takim corocznym, powiedzmy corocznej gierce. Jest to cykliczne, a przy okazji przyświeca nam jeden cel, spotkać się po dłuższym okresie czasu. Niektórzy mieli większy lub mniejszy rozbrat z piłką, ale to nas cieszy, że przychodzimy no i pielęgnujemy to spotkania. No, panowie, wesołych, zdrowych świąt, przede wszystkim wszelkiej pomyślności, no i zdrowia, zdrowia tego na co dzień, tego sportowego, no i moje takie prywatne gdzieś, panowie, bez tych wojen, kurde, żeby ci ludzie z tymi karabinami przestali już latać i tak naprawdę, żeby usiedli przy tych stołach wigilijnych i tyle. Uśmiechu na co dzień.